Do przygotowania kanapki potrzebne nam będą bułka grahamka, pomidorek, piękny czerwony, salata masłowa, masełko, prawdziwe masło, nie żadna margaryna, szynka wieprzowa, żadna mielonka. Teraz trzeba pokroić bułkę, a następnie smarujemy odrobiną masła. Nie przesadzamy z ilością. Gdy już ładnie posmarujemy pieczywo, bierzemy sałatę. Nie żałujemy sobie ilości, ponieważ sałata jest bardzo zdrowa, ma dużo witamin, żelazo i tak dalej. Także wyjdzie nam tylko na zdrowie. Dajemy sobie do woli dowolną ilość. Na to wszystko układamy wędlinę. Myślę, że w moim przypadku wystarczą dwa plasterki. Układamy równiutko, tak żeby się wszystko zmieściło. Następnie przystępujemy do ułożenia pomidorka obranego ze skórki. Zamykamy. Możemy obejrzeć nasze dzieło, a następnie przystąpić do konsumpcji naszej zdrowej i smacznej kanapki.